Oto rok, rok, Pontypandy, rok, rok, Pontypandy, miasto moich snów. Kocham mieszkać tu, moje Pontypandy i ja.
No, przyjacielu, to było naprawdę dosko...
Elvis, a dlaczego ty grasz pam, pam, param, pam?
Wcale nie grałem pam, pam, param, pam. Grałem pam, pam, param, pom.
Jakoś nie słyszałem tego pą. Powiedz sam, a ty słyszałeś pą?
Ja? Ym, no wiesz, nie wiem.
Dziwię się, że w ogóle coś słyszysz poza swoim łabadaba dum dum dum.
Łabadaba dum dum dum? Nie zagrałem żadnego łabadaba dum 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 nigdy!
Jak to nie? A przed chwilą dobrze mówię? Sam? Czy dobrze?
Wiesz, bo ja...
A to twoje rambam dira didam?
Bo ram dam dira di dam to mój ulubiony beat! Sto razy lepszy niż twoje turururu pim pim pim!
Hej, zaraz, Elvis, Mike, spokojnie. Dzisiaj dajecie koncert, panowie.
A właśnie, że nieprawda. Nie będę grał z kimś, kto nie szanuje mojego turururu pim pim pim.
A ja nie będę grał z kimś, kto drwi z mojego ram bam dira di dam.
Oj, Mike, Elvis, hej, nie możecie.
Możemy! Bo tak się składa, że od dziś Elvis plus Mike Duo przestaje istnieć. Odchodzę z zespołu na zawsze.
A wcale, że nie!
O, jeden rozsądny.
Ja odchodzę!
Słuchaj, a może byś się jeszcze zastanowił i porozmawiał z Mike'iem, co?
Nie ma mowy. Podjąłem decyzję. Przykro mi, Mike będzie musiał sobie poradzić sam.
No ale jak? Bez ciebie z zespołu zostanie tylko Mike i jego bębny.
A to już nie mój problem. Zresztą nieważne. Znalazłem sobie dużo lepsze hobby. Żonglerka! <laughs> I dzisiaj na pokazie zamierzam się pochwalić. Kupiłem książkę i wszystko tu jest, wyobraź sobie, napisane. O tu, popatrz, o. <laughs>
Halo, halo, Cridlington, gdzie jest ta moja, e, no, o, o, herbatka?
Oj, tato, nie bądź taki, na pewno się dogadacie.
Właśnie, nie przesadzaj, kotku.
Przykro mi, to koniec. Trzeba żyć dalej, znajdę sobie kogoś innego do zespołu. Dobrze. Kogo my tu mamy?
Nazywam się James Jones, mieszkam w Pontypandy.
Bardzo się cieszymy. Pokaż, co potrafisz. Elvis by to zagrał dużo lepiej. Bardzo mi przykro. Następny.
Fasola wrze, pieczeń nie!
Elvis nigdy by tak nie zaśpiewał. Następny.
To ja, Norman Price, to ja!
Następny. Elvis by tego nie wytrzymał.
Norman, podnieś mikrofon!
E, przepraszam, mamo!
Nie, następny! Następny! Następny!
Elvis w życiu by tak nie zagrał.
O!
Ja tylko sprawdzam alarm, wujku. Baterie są w porządku.
Gratuluję. Podołałeś wyzwaniu strażaka Sama.
Hurra! <laughs>
A ja zaraz tutaj... Zaraz skończę. Zaraz.
Jesteśmy!
O! Och!
Wujku Sam, chodź, tam jest coś dziwnego. Coś bardzo, bardzo dziwnego.
Co jest? Co się stało?
Widzisz, tam w górach coś się chyba pali.
Przecież tam są nasi harcerze. No dobra, dzwonię do remizy.
Pożar w górach. Harcerze w okolicy.
Pożar w górach. Uwaga, dzieciaki w okolicy.
Słuchaj, Penny, Jupiter nie wjedzie do lasu. Musimy zabrać Wenus. Uruchom armatkę wodną. Trzeba opanować ten ogień.
Już się robi.
Pożar szybko się rozprzestrzenia. Przydałoby się wsparcie z góry.
Trzymajcie się, już do was lecę!
I szybko się uwinęliśmy.
Patrzcie, mamy stalaktyty. Prawda, że ładnie sobie wiszą?
Cichutko. Słyszycie, jak mruczą podziemne strumienie?
Nuda. Nie ma tu żadnych nietoperzy.
I świetnie! Niech te skrzydlate potwory nawet nie próbują się do mnie zbliżać.
To wcale nie potwory. Chyba trochę przesadzasz, wiesz?
Co, niby ja przesadzam? To ty nie słyszałaś, że jak cię taki dotknie, to się zamieniasz w nietoperza?
Mus, a powiedz, bardzo głęboko jesteśmy?
Nie, tu są znacznie głębsze i dłuższe tunele, ale to by była niebezpieczna wyprawa.
O.
Dobrze, kochani, pora już powoli wracać i bardzo proszę trzymać się razem.
Super! Żaden gacek mnie nie tknął, jestem cały i zdrowy.
Drezyna, od lat takiego cuda nie widziałem.
Prawdziwa z niej dama, choć nieco pordzewiała.
Trzeba jej więc poświęcić chwilę należytej uwagi. Pozwolisz, że zerknę na wał korbowy.
Nietoperz! Ojeju, jaki piękny!
Nic nie widzę.
Spokojnie, nie bój się. Byłeś w ciemności, oczy muszą się przyzwyczaić. Za chwilę wszystko wróci do normy.
A jak już wróci, powiecie mi, czy nie zamieniam się w nietoperza? Czułem, że mnie coś tam dotknęło.
Norman, proszę się nie wygłupiać. Chwila, chwila, kogoś brakuje.
Właśnie. Gdzie Mandy?
O nie, a jeśli ją dopadł? Szalony nietoperz Pontypandy!
Tu jesteś, maluchu. Wisisz sobie do góry nogami. Fantastycznie. Norman to nic nie wie. To ty boisz się mnie, bo ja się ciebie nie boję. O, jak mokro. To pewnie ten podziemny strumień. A, a, o, a! O nie! Ratunku!
W takiej mgle na morzu to będzie jak szukanie igły w stogu siana.
Widoczność jest rzeczywiście ograniczona. Szybkość minimalna. Na początku sprawdzimy teren na wschód od wyspy. Odbiór.
Tato, dokąd ty nas zabierasz?
Słuchajcie, pomożemy im szukać Toma.
Widoczność jest gorsza niż myślałem.
A do tego fale coraz większe.
Słyszę silniki. Tu jestem, halo! Tu jestem, tu, tutaj słyszycie?
Radar nic nie pokazuje.
Ponton jest za mały, radar go nie wychwyci.
W takim razie wytężamy wzrok i bez nerwów.
A niech to nie słyszą! O! Halo! Tutaj jestem! Ratunku! Ratunku tutaj! Na pomoc! O! O! Jak ja tęsknię za moim helikopterkiem!
Wiatr wieje z północnego zachodu. Zmienia kierunek co trzy godziny. Do tego mamy teraz wiosenne prądy.
Tutaj. Tu gdzieś powinien być Tom. A Sam szuka tutaj. Fatalnie, nie tam, gdzie trzeba.
Jak to nie tam?
Sam? Sam, słyszysz mnie?
Charlie, słucham, co jest?
Musicie zmienić kurs. Moim zdaniem Tom będzie gdzieś na zachód od wyspy. Myślę, że niedaleko od brzegu.
Charlie, jesteś na sto procent pewien?
Słuchaj, łowię tu ryby od lat. Jestem pewien, tak pewien, że daję ci słowo rybaka.
Penny, Ben, słyszeliście. Płyniemy na zachód.
Przyjęłam.
Przyjąłem.
Trzymajcie się, maluchy.
Tato, jesteś pewien, że Tom tam będzie?
Mam taką nadzieję, mała. Oby był.
O, o, o. Szczerze to nie wiem, ile jeszcze wytrzymam. A ktoś płynie? Tak, jakaś łódź! Tutaj! Tu! On jest! Jak dobrze! O, znaleźliście mnie!
I chłopca, już po wszystkim.
O, strasznie wam dziękuję. Już się bałem, że zostanę tam do końca życia.
Daj spokój, dziękuj Charliemu. To on cię znalazł, wiesz?
Ahoj, przyjacielu!
Bardzo ci dziękuję! Jesteś niesamowity! Nie wiem, co by było, gdyby nie ty! Uratowałeś mi życie!
No proszę, więc w końcu coś mi się dzisiaj udało. <laughs>
Juhu, tata jest najlepszy! Najbombowszy tata na świecie!
Uwaga, na cześć Charliego trąbimy, mili państwo!
W kawiarence się pali! Stójcie, dzwonię po strażaka Sama.
Bip, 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 bip. Skanowanie terenu. Kuchnia czysta, przyjacielu. Wygląda na to, że pan kapitan w końcu odpuścił sobie twoje jabłka.
Nie, schował się za lodówką.
Jasne. E, o?
Pożar na upiornym przyjęciu w kawiarence u Bronwyn.
Pożar na upiornym przyjęciu w kawiarence u Bronwyn.
Ojej, wszystko się pali!
Halo, słyszycie? Połóżcie się na podłodze! Połóżcie się!
Szybko, Penny przecież wie, co mówi!
Drzwi zablokowane, dzieci są uwięzione w środku.
Elvis, leć po wąż, dobra? Ja będę wyważał drzwi.
Strażak Sam Jones. Butla pełna, tlen sto procent.
Jesteś gotowy?
Strażak Elvis Cridlington.
Oczywiście.
Butla pełna, tlen sto procent.
Nie ruszajcie się stamtąd! Dobra, po kolei. Łapcie mnie za rękę. Nie podnosić się.
Chodź, Mandy, szybko! Chodź do mnie!
Kochanie, a gdzie nasze dzieci?
Kapitanie, dzieci uratowane. Niech nikt się nie zbliża, dopóki nie opanujemy pożaru.
Nawet nie zdążyłam dopić herbatki.
Wujku Sam, przepraszamy! Prawda jest taka, że tak bardzo chcieliśmy sobie dopiec,
że naraziliśmy wszystkich!
Zapamiętajcie sobie na całe życie. Świeczki trzymamy z dala od wszystkiego, co może się zapalić.
Tak, ze świeczkami trzeba uważać. Widzieliście, jak łatwo zapruszyć ogień?
Kochani, mam coś, co poprawi wam humor. Karmelowe jabłuszka!
Jabłko dla ciebie i dla ciebie.
Uuu, o proszę, zobacz, mamy stąd doskonały widok na mecz.
Serio? Bo nie zauważyłem.
Jak miło wyrwać się na trochę z kawiarenki i spróbować innej kuchni. Mm, to może... E, pizzę z owocami morza poproszę.
A, tyle pyszności do wyboru. E, właśnie, a może mógłbyś mi coś polecić?
Polecałbym się pośpieszyć z tym zamówieniem.
Brawo, brawo! Brawo!
Rządzi są najlepsi!
Brawo, kochanie! Mamusia gra prawie tak genialnie jak ja.
Podaj do mnie!
Jestem wolna, nikt mnie nie kryje!
O, o, o. Stop! Nie tak się drybluje, proszę państwa. Tak się drybluje, proszę państwa.
Kapitanie, do mnie!
Panie kapitanie, halo, też jestem wolny!
Spokojnie, wszystko pod kontrolą.
Gol!
Ej, nie było gola.
Patrz uważnie, amore mio, a za godzinkę będziesz już prawdziwym mistrzem kuchni.
Kiedy ja nie chcę być żadnym mistrzem, chcę tylko obejrzeć ten mecz.
Uważaj, najpierw robimy równiutkie, cieniutkie, bellissimo kółeczko. O tak.
Następnie duża łyżka przepysznego pomidorowego sosu.
O!
O! A. I teraz nakładamy tu i tam cudowną mozzarellę. Nie żałujemy pyszności.
Gotowe! To teraz mogę sobie spokojnie oglądać mecz. O, ała! Nie znoszę robić pizzy.
Hej, Sam, tu do mnie! A, bo rękami nie wolno, prawda, że nie wolno?
Nie, rękami nie wolno, Elvis.
O, o.
Dobra, rzut karny dla Pontypandy rządzi.
Szykuj się, bo ten rzut karny przejdzie do historii.
O!
Stop! Uczcie się, dzieci miłe, od zawodowców. Tak powinien wyglądać rzut karny.
O! A!
A niech to, niech to, niech to. Przecież to samobój.
Bomba!
Gol!
Gol?
Przestań już z tą piłką, Normano. Proszę cię, uważaj lepiej na...
O, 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 o.
Pizzę.
O.